Idziesz i ja też idę.
No zajebiście.
Ach, ja kieruję.
Leć, leć, leć. To żeś ładnie pokierował. A, już jesteśmy? Ten nawet nie poczekał, od razu wbijał.
Tak. Połóż się. Połóż się, malutko, połóż. Ten nawet nie poczekał, tylko poszedł do przodu.
To przecież muszę nadrobić. Nie za gorąco ci? zero zero. Od razu heady. A, obejrzałem ten napad, co ty mówiłeś. Że to co tam wiesz. Nie, że niby nie, nic nie uderzyłeś.
No.
Przy samochód cię potrącił, przez to straciliśmy hajs.
No.
Znaczy, i tak trzeba było.
Nie, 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 nie.
A.
Aha.
Dobra, chodź tam. Teraz. Jakby to złoto. Dobra, lecisz. Daj szybko.
Czekaj, bo nie mogę, a kot mnie jeszcze atakuje. No, kurwa. Raz, dwa, trzy.
Dobra, lecimy.
Pancerz.
Mhm.
Przekąsek nie mam.
Kurwa. Wyłączył mi. Dobra, jednak nie mogę, ale powinno uzupełnić chociaż połowę. Ekwipunek, pancerz. Dobra, ja kamizelki zostawiam, bo mam tylko trzy.
W dupę dostałem trzy strzały.
Teraz?
Nie wiem.
Dobra.
Dostałem w dupę po prostu.
A. Dzban. O Boże, to jest zhakowa... Nie. I... Zło...
Ładunki termiczne.
Złoto jest na zewnątrz? Jest.
Tak.
To od razu zbieraj, ja tu postaram się otwierać. G F będziesz miał otwarte. H, czyli E musisz tylko otworzyć.
Mhm.
To nie, ja, ja E lecę, ja E lecę, bo F też jest otwarte.
Tak.
E D, E D znaczy się. Czyli D będziesz musiał chyba otworzyć, z tego co widzę.
No tak.
Dobra, to ja idę sobie zbierać teraz. Nie, dobra, D, D zostawiamy. D,
Ze złota nigdy nie zabieraliśmy jednej. Zawsze nie starczyło.
no, D, D zostawiamy.
No, bo tam nigdy nie starczyło czasu na wszystkie.
To leć do G, E, G F, a ja A D zrobię.
Mhm. Mhm.
Nie strzelaj.
Najpierw strzelaj, potem pytaj.
Minuta dziesięć.
Wiem, widzę.
No tylko mówię. Zapomniałem, że ty sobie już to naprawiłeś.
A, nie mamy zebranego.
No, ja zaraz będę zbierał. E, E już ko- E kończę i lecę już na A.
Co? Dobra.
Bo ty też F dopiero zacząłeś?
No tak połowę mam.
Dobra.
Kończę.
No to akurat ja skończę. I od razu lecimy do wyjścia. dziesięć sekund, dobra. Na spokojnie zdążę. Na ostatnią sekundę zebrałem ostatnie złoto.
Mhm.
Nic mi nie zabrało. Z H P. Dobra.
Dwa, trzy.
No, prawie idealnie. A mam teraz pijaną kamerę.
Mhm. Dwie i pół bańki. I plus dzienny.
No ale to co jeszcze przy strzelaniu stracimy. Z dwie banki będzie.
Dwa, Twitche mi wysyłają zaproszenia do gry. Ja nie chcę z wami grać.
Dobra, tych trzeba szybko.
Drzwiami, nie?
No drzwiami, drzwiami, tylko tych trzeba najpierw. Dobra. Otwieraj.
Ej, patrz, otwarte.
Ale i tak dzienny. Ale w sumie wiesz, tamtędy nie musimy przechodzić. Jak tutaj mamy przejście.
Otwieram.
Te, te, te. Że ty się nie boisz?
Co?
Dobra, ja szybko lecę.
Czego? Zabiłem tamtych, a to są kuloodporne szyby.
Dobra, to chodź. To weź się tutaj u mnie schowaj.
No idę, idę.
Wiesz, nie opłaca nam się iść naokoło, jak tam są otwarte.
No, spoko. Ej, kurwa, strzela, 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 strzela.
Jak ty kurwa u mnie jesteś?
No, strzela.
Dobra, nie wiem, ja w tą grę nie wierzę. Ty nagle się u mnie te steleportowałeś. Jesteś u mnie przy forcie.
To.
No i to, co straciliśmy, prawie wyrównaliśmy. Dobra. I od razu tu.
Na Liośku.
No co? Dobra, co? Od razu do prawych, ja przed sobą.
Tak. Standardowo, szatan. Standardowo.
Ja.
Strzelamy jak do Ukraińców. Znaczy do Rusków.
No właśnie.
Sorry, nie ta strona.
I cyk. Jakbym to wystawił, to by mnie zbanowali. Jeden nie żyje. Drugi kuloodporny. Zabiłeś go?
Powaliłem.
Nie żyje.
Chyba no chłop nieśmiertelny.
Nie żyje już dawno. To jest pleców nam robi.
A tam, a tam Heda dostał chłop.
No z tyłu też jakoś jak nie patrzyłem gdzie, ale trafiłem. E, auto blisko.
Najlepiej. Nice.
Po nogach. Dobra, helikopter leci.
Ciągnij.
Daleko. Dostaje ten pilot, czy nie? Ja bym się nie patrzył, czy że tu są. Dobra, helikopter dostał. Kamizelka, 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 kamizelka. Jednym autem?
Nie, na dwa. Będzie szybciej. No wiesz, ja teraz muszę na ciebie czekać, ale tak to już będę jechał, no.
No, ale tak to wiesz, ja muszę jeszcze tam dojść. <laughs>
No Jezu, tyle co ja będę wsiadał, to ty dojdziesz. Chyba auto zaparkował. Bo tyłem.
Kurwa, le leniwy jestem.
Dobra, wpierdalaj się. No. Chuj, teraz poszedł, poszedł do drugiego, kurwa.
No powiedzie, że no ja, bo możliwe, że zaraz flaka będę miał.
Kurwa. I. Hm. Ale chyba ten napad nie pójdzie na YouTube.
Czemu?
Przy mojej jeździe. <laughs>
Hm.
Dobra, to poczekaj. Szybko się sprawdzi, gdzie teraz mamy. Yy, plaża.
Mhm.
Czyli naj, najbliższy. Ale co z tego, że tam mamy? Jak nie zrobiliśmy chyba pięćdziesiąt głów.
No nie.
Nie.
Dobra, ziomeczki, ja idę.
Spoko.
Także siema, miłej, miłej nocki grania.
Spoko, narka.
Dzięki.
Dzięki.
Siema.
Nara. Dobra, powoli, powoli tutaj. No, dzięki, dzięki. Dobra, ale uwaga, bo tu jeszcze policji nie zgubiliśmy. Zgubiłeś?
Nie.
No czekamy. Żeby cię tam nie, chwy- nie wychwycić. O, ja zgubiłem. Mhm.
Te napady na kasyno to najszybsze napady, jakie mogą być.
No. Ej, ale nie wiem, czy jakbyśmy robili teraz Pacific Standard, to nie wypaliłoby tak samo, żeby sobie ten, przejechać przez całe miasto. Wiesz, o czym mówię, nie? Żeby Pacific Standard zgubić policję na Pacific Standard właśnie w tych tunelach.
Mm. No. No, no, no. A ja wiem.
Kurwa, ty daleko jesteś.
Bo mnie długo gonili. Ty już dawno wyjechałeś, a zanim ja zgubiłem.
O.
Dobra, dwa trzysta. Prawie dwa czterysta.
Co uderzyłeś? Przed chwilą było dwa czterysta.
Nie, nic nie dotknąłem.
No ja też nie. A przed chwilą było dwa czterysta.
No nie wiem. Możliwe, że jak w tunelu się rozbijałem.
Możliwe. No kurwa, nogi mnie, dupa mnie boli, bo mi kot siedzi na kolanach i mnie dogniata.
Ile ci tam zostało?
Dwa kilosy.
Mi trzy.
Dwa kilosy chyba, że w coś jebnę.
A jebłeś?
Nie.
No kurwa. Hm.
Hmm. I śruba.
Ja tylko patrzę na hajs. Czy zaraz nie spadnie w dół.
Jak pizgniesz, to spadnie.
No przy twojej śrubie to nic nie wiadomo.
Już, dru już drugą zrobiłem.
I tak ta nasza śruba lepsza była.
Mhm. Prawie do wody wjechałem.
Ja sobie możesz wjeżdżać.
Wjadę w naszych kupców, zabiję ich.
No i cyk, premia w dół. Każdy to stanie po tysiącu i tyle.
<laughs> Faka ci jeszcze pokazałem.
Choć i tak nie zapomnę naszego jednego napadu.
Którego?
Co mieliśmy na tartaku.
No.
I akurat ty żeś we mnie musiał się wjebać.
<laughs>
I zginąłem przez to i napad niezaliczony.
Nie, mieliśmy, mieliśmy lepsze napady. Dobra, tnij. Ale czym? No weź palnik. Nie mam palnika.
Nie, czy jak to było? Szatan, skręć w prawo. I jeb to wody.
<laughs> Kurwa.
<laughs>
To drugie prawo.
Ja. Nie, milion pięćset, ładnie.
Hmm. A ja level wbiłem. Nie, nie wbiłem, kurwa, brakuje. Nie, jednak wbiłem.
Hm.